Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak robię papier z jukki. Mam takie miejsce w ogrodzie, które potrzebuje renowacji i tam te jukki, które tam będą rosnąć, będą wycięte. Więc ich liście użyję, aby zrobić papier. No więc najpierw ścięłam te liście i namoczyłam je w wodzie na 2 tygodnie. Po to się moczy je w wodzie, żeby one zmiękły, tak zgniły trochę i żeby łatwiej było oddzielić tą celulozę, która jest w liściach, no i zrobić papier. Tu jest stan po 2 tygodniach, tak one wyglądają, są takie miększe i dosyć to podśmierduje. No więc podczas tych 2 tygodni dobrze jest wymieniać tą wodę na świeżą co jakiś czas, żebyście nie mieli takiego strasznego smrodu. Wywalam tą wodę. Jak widzicie, te liście przytrzasnęłam kamieniem, żeby mi nie wypływały do góry. No i teraz będę je gotować. Te z wierzchu to są jeszcze takie bardziej surowe, ale te w środku są super właśnie, żeby zrobić papier, bo zgniły, zmiękły, prześmierdły, <laughs> także to jest to, o co chodziło. Przekładam je do garnka. Ok. Kiedy gotujecie jakiekolwiek rośliny na papier, dobrze jest dodać do wody coś, co podniesie pH. pH musi być lekko zasadowe. Może to być soda kuchenna, może to być soda kaustyczna, może to być popiół, tylko że popiół ciężko jest odfiltrować potem z tych roślin. Ja użyję sody kaustycznej, po prostu tylko łyżkę. So, getting here. Więc ja dodaję około łyżkę na 5 litrów wody tej sody kaustycznej. Sody oczywiście kuchennej możecie dodać więcej i zabieram to do gotowania. To musi się gotować około 3-4 godziny, aż się zrobi naprawdę miękkie i ta celuloza się odseparuje z roślin. I tak wygląda jukka po gotowaniu. Ja ją gotowałam około 3 godzin. I teraz trzeba ją po prostu porządnie wypłukać, po to, żeby papier nie farbował, bo widzicie, ta woda jest zielona cała, po to, żeby stracił ten swój alkaliczny odczyn.
Po to, żeby pozbyć się resztek zapachu z tych roślin, więc bardzo porządnie płukam ją. Zobaczcie, zauważcie, jak ona się pieni, bo jukka ma bardzo dużo w sobie saponin. Zresztą no, można ją używać do mycia włosów czy ciała, tylko raczej korzeń, bo liście farbują. I teraz po wypłukaniu wkładam ją do blendera, bo trzeba te liście rozdrobnić na tak zwaną pulpę, więc użyję do tego blendera. Można też tłuczkiem to tłuc, można posiekać nożem, jak uważacie. Odejdź mi stąd. No więc dobrze, mam tutaj tą jukkę z wodą i zblenduję ją razem. Także no myślę, że to wystarczy, bo to nie musi być tak super zblendowane. Troszkę tych włókienek celulozy musi nam pozostać w tej juce. Teraz tą pulpę musimy rozcieńczyć z wodą, czyli potrzebny nam będzie jakiś zbiornik z czystą wodą. Ja akurat użyję mojego zlewu, bo on jest dosyć duży, ale może to być miska, obojętnie co. Nalewamy wodę i wrzucamy tam tą pulpę i robimy taki dosyć rzadki roztwór. Jak widzicie, do wytworzenia papieru zużywa się mnóstwo wody i tak samo jest w procesie przemysłowym i między innymi dlatego trzeba oszczędzać papier. Potrzebne będzie takie siteczko na jakiejś sztywnej ramie. Ja używam takiego siteczka do przykrywania po prostu garnków, żeby nie kapało, ale możecie sobie zrobić taką ramkę swoją, po prostu tkaninę czy jakieś sitko rozpiąć na ramce do zdjęć czy innej drewnianej, takiej sztywnej ramce po prostu. Te grubsze kawałki, co mi się nie zmieliły, bo być może ja za dużo nawaliłam do tego blendera i nie wszystko się dokładnie zmieliło, no to odrzucam. A resztę tych włókienek staram się równomiernie rozprowadzić w wodzie. I teraz wkładamy to sitko i takim dosyć zdecydowanym, ale delikatnym ruchem wyciągamy przez ten cały roztwór do góry. I woda oczywiście przecieka przez sitko na dół, a na górze zostaje nam nasz arkusz papieru. I tak to jest właśnie nasz arkusz papieru. Teraz potrzebujemy jakąś szmatkę. Zobaczcie, jak ta jukka się pieni. Mam wrażenie, że czym więcej się ją płucze w wodzie, tym ona się bardziej pieni.
Potrzebujemy jakąś szmatkę, żeby to przykryć i odsączyć, i na tej szmatce powstanie nam nasz papier. Pamiętajcie, że jeżeli szmatka ma fakturę, to ta faktura odbije nam się na papierze. I teraz trzeba tak dosyć solidnie ponaciskać, żeby jak najwięcej tej wody nam się po prostu odsączyło z tego.
Teraz co robicie, to po prostu to szybciutko odwracacie, tak żeby Wam ten arkusz papieru spadł na tą szmatkę. Dobra, zróbmy to. Pyk. I tym sitkiem możemy zrobić sobie kolejną kartkę. A tutaj mamy taką przygotowaną. To teraz trzeba wysuszyć. Możecie to suszyć w pozycji wiszącej albo w pozycji leżącej i wtedy zdejmiemy z materiału, z tkaniny.
Kiedy papier wyschnie, wygląda on w ten sposób. Jest go bardzo łatwo zdjąć z tych szmatek. On jak wysycha, to on praktycznie sam odchodzi. Nawet pachnie w miarę przyzwoicie. No i wiecie, to nie jest taki papier jak z papierni, ale jest świetny.
Świetny do jakichś, wiecie, prac ręcznych, do jakichś projektów artystycznych, do jakichś nietypowych rzeczy. No, jest to coś po prostu, czego w sklepie nie kupicie.
Dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!